To, co zrobimy w czwartym dniu, będzie miało największe znaczenie. My wtedy jesteśmy też najbardziej cierpliwi, najbardziej wytrwali, czyli jak masz jakąś taką pracę, która wydaje ci się nudna i żmudna, to zrób ją w czwartym dniu osobistym, bo wtedy będziesz miał największe do tego predyspozycje. Nie polecam w tym dniu żadnych trudnych rozmów, bo możemy nie być na tyle asertywni, na ile chcemy. Jeżeli masz nowy pomysł, to zacznij go realizować w pierwszym dniu osobistym, bo wtedy jesteś najbardziej przedsiębiorczą wersją siebie, jaką tylko możesz być. Co to są nasze dni osobiste i jak z nich korzystać? O tym właśnie będzie ten filmik i będziemy sobie tutaj rozpatrywać, kiedy, na co mam sprzyjające mi energię. Przypomnę tylko, że oprócz dni osobistych mamy również rok numerologiczny, rok osobisty, miesiąc numerologiczny, miesiąc osobisty i dzień osobisty to jest piąta informacja, która nas w danym okresie może wspierać albo zatrzymywać, albo powodować, że coś nie idzie tak, jakbyśmy chcieli, albo podpisujemy umowę w niesprzyjającym dla nas dniu i ta umowa później okazuje się trudna i tak dalej, i tak dalej. Więc dzisiaj pokażę, jak te dni na nas wpływają i co warto o nich wiedzieć. No to przypomnę, że żeby obliczyć swój dzień osobisty, to trzeba dodać miesiąc osobisty plus dzień kalendarzowy. E, czyli na przykład, jeżeli mamy dzisiejszą datę, szesnastego kwietnia, no to muszę wiedzieć kwiecień, którym jest moim miesiącem osobistym, a żeby wiedzieć, którym jest moim miesiącem osobistym, to muszę znać swój rok osobisty, a następnie na przykład załóżmy, że kwiecień jest moim siódmym miesiącem osobistym i wtedy y, dzień kalendarzowy, czyli siedem, dodaję do liczby, która stanowi mój siódmy, y, która stanowi mój miesiąc osobisty, czyli siódmy, wychodzi mi czternaście, czyli pięć. Zatem dzisiaj osoby, które mają siódmy miesiąc osobisty, mają piąty dzień osobisty, który przypada właśnie na tą datę. Natomiast jeśli masz z tym problem, to wejdź sobie na stronę szkoła numerologii kropka p l, zakładka kalkulatory numerologiczne i za Ciebie zostanie to wyliczone. Dowiesz się, który jest dzisiaj Twój rok numerologiczny, rok osobisty, miesiąc osobisty i dzień osobisty. Także zapraszam. No dobra, ale co z tym robimy, jak już sobie to powyliczamy?
Co, jeśli otrzymamy pierwszy dzień osobisty? No to pierwszy dzień osobisty to jest przede wszystkim początek, czyli to jest taka energia na otwieranie. To jest doskonały czas, żeby otworzyć firmę, żeby otworzyć profil na social media, żeby, żeby na przykład rozpocząć współpracę. I tutaj kolorem wspierającym jest kolor czerwony, no bo to jest kolor początku. I jak my robimy konsultacje biznesowe, to bardzo często doradzamy, żeby właśnie ktoś, na przykład idąc otwierać firmę, miał przy sobie jakąś część garderoby w kolorze czerwonym, bo ten kolor sprzyja, ten nasz krok do przodu. To, że się w coś włączamy, to, że gdzieś zaczynamy dawać swoją energię, z czymś zaczynamy działać. I to jest dzień, który bardzo często dodaje nam energii, warto z niej korzystać, czyli e, jeżeli masz nowy pomysł, to zacznij go realizować w pierwszym dniu osobistym. Dzień osobisty drugi, najlepiej wtedy być w kolorze pomarańczowym, e, mieć coś, co będzie nas e, wspierało właśnie w tym kolorze. I to jest z kolei taka energia na doskonałą współpracę, jednak w tym dniu jesteśmy najbardziej łagodni ze wszystkich możliwości. Czyli nie polecam w tym dniu żadnych trudnych rozmów, bo możemy nie być na tyle asertywni, na ile chcemy. Nie polecam w tym dniu podpisywać żadnych umów, bardziej ustalać, negocjować, rozmawiać, jeśli masz taką konieczność, natomiast skupić się na sobie, na swoich potrzebach, na swoim wnętrzu. Też ten dzień będzie sprzyjał, żeby właśnie spojrzeć z łagodnością na siebie, bo my mamy często tendencję do tego, że patrzymy przez oczy wewnętrznego krytyka, a w tym dniu bądź dla siebie łagodny. Dzień osobisty trzeci, czyli kolor żółty. I w dniu osobistym trzecim w naturalny sposób jesteśmy radośni. Oczywiście jak wydarzy się jakaś trudność i na nasze emocje ma wpływ jakieś wydarzenie, no to nie będzie tej radości aż tyle. Natomiast w tym dniu mamy potencjał, żeby być kreatywni, żeby jak najwięcej rozmawiać, żeby właśnie być w tej energii trójki, żeby się cieszyć i bardzo dobrze wtedy jest się wspierać energią e, koloru żółtego, e, załatwić to, co czasem było trudne do załatwienia, pójść, e, powiedzieć coś komuś, bo ta trójka spowoduje, że mamy taki naturalny urok osobisty, z którego warto w tym dniu korzystać. Dzień osobisty czwarty. Tutaj mamy kolor zielony.
No i to jest zupełnie inna energia dnia, ponieważ ten dzień służy nam pracy. Czyli to, co zrobimy w czwartym dniu, będzie miało największe znaczenie. My wtedy jesteśmy też najbardziej cierpliwi, najbardziej wytrwali, czyli jak masz jakąś taką pracę, która wydaje ci się nudna i żmudna, to zrób ją w czwartym dniu osobistym, bo wtedy będziesz miał największe do tego predyspozycje. Czyli czwórka i jeszcze ten kolor zielony pomaga w tym, żeby domknąć jakieś tematy, żeby podejść do tego bardzo profesjonalnie, żeby mieć taką wytrwałość, cierpliwość, czyli to, co w naszej pracy jest często bardzo potrzebne. I jak znasz te swoje dni osobiste, to tak sobie tą pracę możesz podzielić, że jak zbliża ci się czwarty dzień, to przełóż na ten dzień wszystkie te rzeczy, które wymagają od ciebie dodatkowej wytrwałości i cierpliwości. Dzień osobisty piąty. No tutaj kolor niebieski. No i tu, jak jesteś dobrze zwibrowany z energią pięć, no to to jest dzień na mam świetne pomysły, jestem w kreacji, jestem w tworzeniu, jestem w sobie, czuję wiatr we włosach i pozwalam sobie temu wszystkiemu płynąć. Jestem połączony z nieograniczonością wszechświata. Natomiast dla osób, które nie są zwibrowane dobrze z energią pięć, no to będzie to dzień trudny, bo być może poczujesz, że nagle wszyscy od ciebie czegoś chcą, świat od ciebie czegoś chce, jest bardzo dużo zmian, a ty sobie niekoniecznie radzisz ze zmianami. No i wtedy ten dzień może być, może być trudny. Dlatego no musisz znać, musisz siebie poznać, obserwuj siebie w tym dniu i zobacz, czy ty jesteś osobą, która ten dzień musi po prostu przetrwać, czy jesteś osobą, która z tego dnia będzie bardzo dużo korzystać. Ja osobiście jestem dobrze zwibrowana z energią pięć i zawsze w tym dniu pozwalam sobie na różne pomysły. Nawet jak ich nie mogę od razu zrealizować, to sobie je zapisuję i na przykład przychodzi później mój dzień czwarty, kiedy mogę usiąść i napisać dla Was kolejnego workbooka, albo kolejnego e-booka, albo kolejny rozdział do następnej książki. Czyli pomysły zbieram e, właśnie w dniu piątym, zapisuję, ale, ale realizuję je dziewięć dni później, czyli w czwartym dniu osobistym. Później mamy dzień osobisty sześć, no i tutaj pewnie nikogo nie zdziwię, jak powiem, że szóstka, no to jest dom i rodzina, kolor indygo. No i tutaj ewidentnie warto się zastanowić nad, nad tym, Co ja mogę poprawić w swoim domu, co ja mogę poprawić w swojej rodzinie, czy może potrzebne z kimś porozmawiać, czy może potrzebne jest, żeby, kto, żeby z kimś coś wyjaśnić, bo w szóstym dniu osobistym mamy takie mądre i zdrowe spojrzenie na to, co w naszym najbliższym otoczeniu. Jeżeli planujesz przeprowadzkę albo jeżeli planujesz jakiś remont, to dobrze jest te y, działania, no decyzje to już na pewno, ale działania podejmować w szóstym dniu y, osobistym. E, możesz mieć tak, że czujesz, że w twoim domu coś wymaga zmiany. Chcesz zrobić przemeblowanie, chcesz wymienić poduszki, chcesz, chcesz cokolwiek zmienić i tutaj w te dni zbierasz pomysły, natomiast realizujesz to, czyli wchodzisz, podejmujesz decyzję w szóstym dniu osobistym. Później mamy siódmy dzień osobisty. Tutaj mamy kolor fiolet. No i tutaj jakby energia tego dnia jest energią bardzo często silną i nie mamy na przykład ochoty rozmawiać z ludźmi. Jesteśmy tacy, że chętnie zostalibyśmy gdzieś w swojej przestrzeni, poczytalibyśmy książkę, pomedytowalibyśmy i znowu no to jesteś albo dobrze zwibrowany z tą energią siedem i świetnie się odnajdujesz w tych dniach, albo ten dzień cię trochę męczy. Bo z jednej strony część ciebie, taka naturalna, chce wychodzić do ludzi, chce się z nimi integrować i tak dalej, ale druga część ciebie mówi nie, zostań i popracuj nad sobą, albo po prostu zostań i samodzielnie sobie pooglądaj filmy na Netflixie, nie? No generalnie siódemka zaprasza do medytacji, do rozwoju, do tego, żeby się właśnie schować, wyciszyć, zrozumieć, co w nas. Dzień ósmy, najbardziej biznesowy. Wspieramy się tutaj kolorem różowym albo beżowym. No i tutaj właśnie w tym dniu podpisujemy umowy, podpisujemy takie ważne rzeczy związane z finansami, podpisujemy na przykład papiery dotyczące sprzedaży domu, bo kupna można też podpisać w jedynce. My mamy te dwa dni, pierwszy i ósmy, jak otwieramy działalność gospodarczą, tak? Albo spółkę z o o, no jak to woli, bo w tym dniu otwieramy, czyli ta energia sprzyja, natomiast tutaj jest energia stricte biznesowa, więc jak masz jakąś rozmowę, bo na przykład prowadzisz e, jakiś team, prowadzisz grupę ludzi i potrzebujesz z nimi porozmawiać, to wszystko spisz sobie w drugim dniu, ale samą rozmowę zrób w ósmym dniu, bo wtedy jesteś najbardziej przedsiębiorczą wersją siebie, jaką tylko możesz być. Masz takie naturalne wsparcie tej energii osiem, płynącej z energii dnia.
I tutaj ważne jest to, żeby, e, żeby w tym momencie, jeśli potrzebujesz, to, to wykorzystać. Dla osób, które już nie pracują zawodowo, ten dzień nie będzie właściwie niczego oznaczał takiego szczególnego, bo tutaj generalnie pracujemy, em, tą energią, jeśli chodzi o naszą pracę zawodową. Osobiście niewiele ten dzień wnosi. On bardziej jest na, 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 na taką wymianę właśnie, e, zawodowo-finansową. No i ostatni dzień, dzień dziewiąty. I tutaj wspierają nas kolory pastelowe. I ja Wam powiem, że ponieważ ja jestem numerologiczną dziewiątką, to nigdy wtedy nie noszę kolorów pastelowych. Wtedy ja mam taki dzień, że ubieram się w to, co akurat mam ochotę. Jedyny taki dzień, bo tak to staram się ubierać w zgodzie z moim dniem osobistym. Natomiast dziewiątego dnia pozwalam sobie na, na, na to, żeby spełniać swoje różne e, no, takie właśnie ochotki. Mam dzisiaj ochotę się w to ubrać i właśnie w to się ubieram, dlatego że jeżeli jesteśmy tą wibracją, to już nie musimy się tego dnia wspierać jeszcze dodatkowym kolorem. Oczywiście jak ktoś chce, to może, natomiast no, e, można też tutaj sobie pofolgować. E, dziewiątka jest idealna na wszelakie porządki. Czyli jak patrzysz na swoją szafę i mówisz, ok, przyjdzie ten dzień, że ja cię posprzątam, no to niech on przyjdzie w twoim dniu dziewiątym, bo wtedy najrozsądniej podejmiesz decyzję o tym, co zostawić, co wyrzucić. Dziewiąty oczywiście nie jest dniem na rozpoczynanie, na podpisywanie umów, na pierwszą randkę, absolutnie nie. Dziewiąty dzień jest dniem na e, zakańczanie i na posprzątanie lub na odpoczynek, bo dziewiątka też jako kończąca cykl pomaga nam się e, tak no, podsumować, zrelaksować, odprężyć. Natomiast w dziewiątce robimy podsumowanie, a planowanie robimy w jedynce. Oczywiście zapraszam serdecznie do Szkoły Numerologii, gdzie o horoskopie numerologicznym mówimy cały jeden moduł i pokazujemy Wam, jak zrobić pełne horoskopy numerologiczne, wykorzystując Gladys Lobos i nie tylko, od strony numerologicznej, jak również, jak również do osiągnięcia Nataszy Czermińskiej, wykorzystując tą część osobistą. Zapisy na szkoła numerologii kropka p l. Do zobaczenia.